Witam wszystkich na kanale Ninja Trading. Dzisiaj porozmawiamy o ważnym zjawisku, jakim jest strach w tradingu. Jestem przekonany, że każdy z nas odczuwa ten strach, ale spróbujemy zastanowić się, jak zrobić, aby nie mały tego strachu, tak, i aby on nami nie władał, tak. Jest bardzo ważny filmik, oglądajcie do końca, a ja teraz poszukam parę walutową, żeby otworzyć transakcję i pokazać na przykładzie, jak otworzyć transakcję i jak musimy kontrolować ten strach, kiedy otworzymy transakcję, tak. Teraz chcę zaprosić Cię do naszej darmowej grupy handlowej. W tej grupie prowadzę codziennie dwie sesje tradingowe, daję jeden darmowy sygnał na sesję, a następny handlujemy w grupie VIP, to już masz dwa sygnały darmowe dziennie, tak. Aby dołączyć do grupy, zostawię link w opisie tego filmiku. Czekam więc na Ciebie w grupie, także zapraszam, dzielę się tam korzystnymi informacjami na temat tradingu i to wszystko jest darmowe, więc skorzystaj z linku i czekam na Ciebie w grupie. Chcę też pokazać Ci naszego robota handlowego. Robię on analizę techniczną i jest bardzo dobrym pomocnikiem w otworzeniu transakcji. Możesz wykorzystać sygnały, które daje bot w swoim tradingu, tak? Więc klikaj na link w opisie, tam znajdziesz instrukcję, jak ją zdobyć. Analizuje on różne pary walutowe na różnych ramach czasowych, możesz wybierać jakie chcesz, lub tam jedna minuta, lub jedna godzina, lub jeden dzień. Wszystko, co możesz zrobić i wtedy po wnioskach, jakie daje robot, możesz otworzyć transakcję. Dobrze, mamy tutaj dolar amerykański, jen japoński. Otworzymy 3 minuty niżej. Zobaczcie, co się dzieje na wykresie. Gdzie mamy strefę oporu? Tutaj jest strefa oporu i nasza cena już znajduje się w strefie oporu, tak? To znaczy, że w strefie oporu może być odwrócenie trendu, tak? Lub trend będzie kontynuować wzrost, lub będzie taki ruch boczny. Teraz mamy już jedną świecę czerwoną, oznacza, że cena już zaczęła reakcję na ten poziom i może być odwrócenie trendu, dlatego ja otworzyłem transakcję w dół, tak? Pamiętaj jednak, że jeżeli nie ma pewności, że trend się zmieni, musisz zrozumieć ryzyko. Tutaj ja ryzykowałem i otworzyłem transakcję w dół, ponieważ wskaźniki pokazują mi, że cena jest wykupiona i może zmienić swój kierunek, tak? Bo kiedy jest cena już w strefie oporu i ma na wskaźnikach RSI ma wykupienie, to może sygnalizować, że cena będzie odwracać się w dół, tak? Ale jeżeli nie odwraca się i będziemy mieć straty, to możemy otworzyć pokrywanie, tak? Żeby pokryć straty pierwszej transakcji, otworzymy dwa razy wyższą transakcję następną, żeby pokryć straty pierwszej, tak? Aby to zrobić, aby nie mieć strachu przed otworzeniem transakcji, tak? Musimy przeprowadzić analizę techniczną. Analiza techniczna pomaga nam obniżyć nasz strach przed tworzeniem transakcji, tak? Ponieważ daje nam zrozumienie ruchów cenowych, tak? Ona pozwala nam na przewidywanie trendów rynkowych i może pomóc w podejmowaniu bardziej racjonalnej decyzji, tak? Jeżeli nie znamy, gdzie pójdzie cena, to prowadzimy analizę techniczną, tak?
Tylko na zasadzie analizy technicznej możemy otworzyć transakcję. Strach jest normalnym zjawiskiem, ale musimy kontrolować ten strach, tak? Nie musimy dawać emocjom kontrolować nasze decyzje i jakie transakcje otworzyć, tak? Jeżeli mamy strach do otworzenia transakcji, to jest złe, tak? Jeżeli ten strach nie jest racjonalny. Co może być przyczyną nieracjonalnego strachu, tak? Pierwsze z nich jest to brak doświadczenia i strach przed stratą depozytu, tak? W takich sytuacjach moją poradą jest taka, żeby handlować z kwotą, którą nie boimy się stracić, tak? Kiedy tracimy, daje nam to szansę na przeanalizowanie naszych działań, aby nie powtórzyć ich w przyszłości, tak? Bo kiedy już znamy, dlaczego, co zrobiły i straciły pieniądze, tak? I ta kwota nie jest duża dla nas, tak? My możemy zmienić strategię i handlować dalej, tak? Ale jeżeli stracimy wszystkie pieniądze na jednej transakcji, to nie będziemy mieć depozytu, żeby handlować dalej, tak? Dlatego, że straty będą zawsze, kiedy jesteśmy na rynku, tak? Ale jeżeli będziemy to kontrolować, tak? Ja już otworzę pokrywanie, bo już widzę, że cena jest strata, tak? Ale teraz pokrywanie i czekamy na pokrywanie, tak? Zobaczcie, dlaczego otworzyłem pokrywanie i co się dzieje na wykresie, tak? Że cena naprawdę jeszcze ma taki kierunek w górę, tak? Jeszcze jest trend wzrostowy, ale już znajduje się w strefie wykupienia, tak? Oznacza, że naprawdę była taka sytuacja, bo już znamy, że strefa oporu to jest strefa oporu, to jest nie linia, tak? Ja nie mogę znać 100%, gdzie cena będzie odwrócona, tak? Dlatego otworzyłem pokrywanie i pokrywanie da szans nam, żeby nie stracić pieniądze, tak? Zobaczcie, bo był trend wzrostowy, cena dotarła do strefy oporu, na wskaźniku RSI też było wykupienie i teraz czekamy na ruch w dół, tak? Zobaczcie, gdzie była cena, tak? Ona doszła do strefy oporu i na wskaźniku RSI też mamy wykupienie, tak? Co to znaczy? Oznacza, że czekamy obniżenie ceny i że cena zmieni swój kierunek, tak? I będzie trend spadkowy. Dobrze, zobaczcie już jeszcze raz, dlaczego tak mamy strefę oporu. Jest ważne prowadzić analizę techniczną, żeby nie mieć tego strachu do straty, tak? Ja już widzę na analizie technicznej te poziomy, dokąd cena może dochodzić i na tych poziomach może być lub odwrócenie, lub trend będzie dalej iść w dół, tak? Już tutaj mamy odwrócenie trendu, tak? Było wykupienie na wskaźniku RSI i rozpoczął się trend spadkowy, tak? Najpierwszy poziom, do którego cena może dojść i odwraca się, to będzie ten poziom zielony, tak? Mamy jeszcze jeden poziom bardzo duży, tak? Zobaczcie, ile razy cena mała taki zmianę kierunku na tym poziomie, ale on znajduje się niżej, tak? I może cena iść do tego poziomu Zaznaczyłem te poziomy, aby wiedzieć, co zrobić, jeśli cena dojdzie do nich, tak. To dobrze, to co zrobić z strachem, tak, kiedy już mamy strach? Już znamy, że musimy kontrolować emocje, musimy prowadzić analizę techniczną i musimy handlować dużo, żeby mieć dobrze doświadczenie, tak? Używać różnych sytuacji, używać różnych strategii, tak? Szukać tej strategii, która będzie dobrze pasowała do naszego takiego handlu, tak? Bo ktoś handluje, zawsze szuka trendy, ktoś handluje na odwrócenie trendów, tak? I musicie zrozumieć, co dla was lepiej i w tej strategii handlować, tak? Wtedy, już kiedy mamy swoją strategię, kiedy znamy, jak analizować wykresy, tak? I to już będziemy rozumieć, jak cena będzie zachować się, bo wszystko, co jest na rynku teraz, było wcześniej też, tak? Bo rynek jest cykliczny, tak? Im więcej mamy doświadczenia w tradingu, tym większe mamy szanse na sukces, tak? Postaw sobie więc za cel, aby zacząć od nauki, a następnie zarabiać, tak? Bo trading polega na regularnej praktyce i praktykowaniu swojej kompetencji. Tylko wtedy będzie prawdziwy sukces, tak? Bo naprawdę, zobaczcie, już pokrywanie jest zamknięte w plusie. Ja nie straciłem pierwszej transakcji, tak? Bo miałem pokrywanie następne, tak? Bo moja analiza techniczna dała ten rezultat, że naprawdę miałem sukces, tak? I nie straciłem pieniędzy. Niestety może być i strata, tak? Ale musimy pamiętać o ryzyku w tradingu, bo trading jest bardzo ryzykowny, ale kiedy możemy kontrolować ten ryzyko, to będziemy mieć sukces, tak? Tylko kontrola ryzyko, kontrola emocji, prowadzenie analizy technicznej, kontrola depozytu, tak? Polecam nie handlować więcej niż 10% od depozytu, tak, żeby nie stracić wszystko i to musimy kontrolować. Także dziękuję bardzo, na dzisiaj już wszystko. Zasubskrybuj kanał i do zobaczenia do następnego razu.